Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Niestety <laughs> robię podejście numer trzy. Za pierwszym razem zapomniałem kartę S D, za drugim razem, gdy już zgrywałem materiał na, na komputer, no to niestety rozwaliła mi się karta S D, także robimy trzecie podejście do tego filmu. Yy, Chciałbym Wam pokazać, bo też zobaczyłem dużo komentarzy na ten temat, że jesteście zainteresowani tym tematem, jak pozyskać swojego pierwszego klienta oraz yy, w jaki sposób pozyskiwać w ciągu dalszym tych klientów. Yy, Także zapraszam Was na krótkie intro, no i widzimy się już na filmie. Ja sobie w międzyczasie będę tutaj trochę ogarniał ten, ten mój burdelek. Jak widzicie, tutaj już mam poukładane, no bo niestety yy, już ten porządek zrobiłem przy nagrywaniu pierwszego filmu, ale gdzieś tam sobie będę coś powoli grzebał właśnie po to, żeby, yy, żeby z Wami porozmawiać. Yy, pierwszą sprawą na pozyskanie klienta jest yy, to, żeby nie inwestować dużych pieniędzy właśnie w reklamę. Jak widzicie, tego sprzętu w spawaniu potrzebujemy dużo, bo i tutaj sprzęt na montaże, czy tutaj jakiś sprzęt, którego używam do pracy, to wszystko też kosztuje i wiem, że no nie każdego stać na to, żeby, żeby kupować sprzętu za, za grube tysiące. Jak widzicie, u mnie to też tutaj jeszcze nie wygląda jakoś super idealnie, ale z biegiem czasu ten warsztat coraz bardziej się polepsza. Gdzieś teraz zobaczycie sobie mniej więcej w tym miejscu zdjęcie, jak to wyglądało w marcu, kiedy robili, robiłem tutaj pierwszą balustradę. No i da się robić w warunkach takich oporowych też zlecenia, żeby powoli sobie polepszać te warunki pracy. Pierwszą sprawą, którą chciałbym poruszyć, jest taka fajna aplikacja. Nie inwestujcie w strony internetowe, na samym początku nie inwestujcie w jakieś wizytówki, ulotki, banery, tylko bardziej skupiłbym się właśnie na pozyskiwaniu pierwszego, drugiego, trzeciego klienta, no i potem reinwestowaniu tych pieniędzy właśnie w reklamę. Pierwszą taką fajną aplikacją, którą Wam teraz pokażę, zrobię sobie ładnie zrzucik ekranu, jest to aplikacja FIXLY. FIXLY jest dla wykonawców oraz jest FIXLY dla y, osób, które potrzebują właśnie takiej usługi. Ja tutaj wejdę sobie w App Store, no i pokażę Wam FIXLY jeszcze raz. FIXLY. No i jak widzicie, mamy FIXLY dla zleć usługę, czyli dla osób, które potrzebują takiej usługi, oraz FIXLY dla wykonawców, czyli to nas interesuje, my jesteśmy wykonawcami, my dla tych osób proponujemy nasz. Nie będę Wam pokazywał, bo, bo nie to ma na celu. Mm. Po pierwsze profil. Tutaj mamy wszelkie nasze informacje, jak widzicie, ja nawet nie mam premium, no ale dużo zleceń jakby z FIXLY mi wpada. Tak naprawdę najbardziej interesują nas opcje, tutaj mamy po lewej stronie w dole dostępne, no i tutaj mamy dostępne zapytania od ludzi, którzy potrzebują już tej balustrady. Jak nagrywałem poprzedni filmik, no to były trzy oferty, teraz już nie ma na chwilę obecną żadnej, pewnie do wieczora jakieś się pojawią. Jak widzicie, w wysłanych tutaj mam naprawdę multum tego, no i troszkę się tych robót trafiło. Kolejna rzecz, jaka Was będzie interesowała, są to punkty.
Punkty, jak widzicie, ja mam sześć punktów za szesnaście dni, one tam stracą ważność, bla bla bla. Opcje premium, tym bym się na razie nie interesował, bo to przepalanie budżetu. Bardziej postawiłbym w doładuj konto, najniższy pakiecik trzydzieści punktów za sto złotych. To Wam da możliwość y, wysłania około piętnastu ofert. No i myślę, że z tych piętnastu ofert, jak jedną traficie, zarobicie z niej trzy tysiące, to Wam ta aplikacja się zwróci, plus będziecie w stanie sobie zainwestować na przykład w stronę internetową. Dobra, no to to FIXLY mogę Wam polecić z czystym sumieniem, no i przechodzimy sobie dalej. Cześć, taki krótki przerywnik w filmie. Chciałbym Wam podziękować, jeżeli dotarliście do tego momentu. No i prosić Was o to, żebyście zostawili suba w tym miejscu, tak żeby po prostu nasza pasja do, do stali niosła się dalej. Bardzo Wam dziękuję i mam nadzieję, że w takim tempie dotrzemy do tysiąca subskrypcji do końca roku. Także nie zawracam Wam więcej gitary i oglądamy dalej. Już sobie włączę tylko, tylko podgląd właśnie na naszą kamerkę. Ok. No i teraz kolejna sprawa, która będzie Was interesowała. Jeżeli już macie to FIXLY, pozyskaliście swojego pierwszego klienta, yy, macie także już yy, zarobione jakieś tam pieniądze, no i stwierdzicie, że chcecie sobie, yy, chcecie sobie dalej to przereinwestować. No i teraz co mogę Wam polecić? Ja polecam Wam postawienie strony internetowej. Nawet jeżeli tych realizacji nie macie dużo, no to nie oszukujmy się, ale wysyłając ofertę ludziom na FIXLY nie będziecie w stanie ubrać yy, tak szerokiej gamy jakby słów i opisów tego, czym robicie, jak robicie i gdzie robicie, jak na stronie internetowej. Także myślę, że to będzie bardzo fajne dopełnienie, postawienie sobie takiej strony wizytówki informacyjnej, co, gdzie i jak. Jeżeli macie już FIXLY i macie stronę internetową, no to też polecam Wam założenie Google Moja Firma. Google Moja Firma jest to w sumie zaraz po FIXLY chyba najlepszy sposób na pozyskanie klienta. Nie utożsamianie się, bo strona internetowa daje waszej firmie taką wiarygodność, że wy istniejecie, że wy działacie, opis tego, co wy produkujecie. Ludzie po prostu lubią wejść i zobaczyć, że firma ma stronę internetową. Jeżeli takiej strony nie ma, to często sam wiem po sobie na przykład, że wybieram firmy, które tą stronę internetową po prostu posiadają. Wracając do, wracając do Google Moja Firma, wracając do Google Moja Firma. Google Moja Firma jest w zupełności darmowe, ale musicie mieć zarejestrowane działalność. Wiem, że wielu z Was robi sobie gdzieś tam w garażu, nie macie tego zarejestrowane. Może to być problematyczne, ale myślę, że, że sobie na spokojnie coś wykombinujecie. Google Moja Firma jest fajne, no bo działa lokalnie, czyli na przykład jeżeli ja działam we Władysławowie i ktoś z Władysławowa wpisze balustrady, to przypuszczam, że z moją ilością opinii, prowadzenia tych wizytówek i socjali wyskoczy mu na pierwszej pozycji, czyli do mnie zadzwoni jako pierwszego. Naprawdę mam od początku prowadzenia tej wizytówki, przypuszczam, że spokojnie z piętnaście tysięcy wejść na nią. No ale też to jest właśnie prowadzenie jej systematycznie, regularnie i tak dalej. Prowadzenie takiej wizytówki Google wcale nie jest trudne, bo gdzieś tam wystarczy, że będziemy sobie dodawać właśnie jakieś posty, będziemy dodawać sobie jakieś zdjęcia, promocje i tak dalej. No i ta wizytówka sama w sobie będzie właśnie nam się fajnie pozycjonować.
Yy, Kolejną rzeczą, jak już mamy stronę internetową, mamy FIXLY i mamy Google na Moja Firma, no to będzie reklama stacjonarna, czyli tak jak widzicie tutaj u mnie jest baner reklamowy, który jest teoretycznie zewnętrzny, ale ja go powiesiłem tutaj właśnie, żeby też reklamować gdzieś na tych filmikach, na filmikach swoją, swoją firmę. Jak widzicie, tutaj też macie miejsce na twoją reklamę, czyli jakby jakaś firma chciała, yy, chciała właśnie sobie zrobić taką reklamę u mnie na filmach, to zapraszam. Jeszcze tak szybko odbiegając od banerów, tutaj macie maila firmowego, czyli jeżeli taki mail firmowy, jeżeli będziecie mieli swoją stronę internetową, to polecam Wam założyć całego maila kontaktowego, właśnie domenowego. Wygląda to po prostu profesjonalnie. Wracając do banerów reklamowych. Jeżeli taki baner reklamowy to naprawdę nie, nie jest duża kwota. Jeżeli powiesicie go sobie na banerze, może niekoniecznie taki dwa na jeden, jak ja tutaj mam duży, ale troszkę mniejszy, myślę, że to przyciągnie uwagę, gdzieś tam przyciągnie też Wam potencjalnego klienta. Taka reklama stacjonarna to nie musi być tylko baner reklamowy, może też być jakiś roll-up, flaga, nie wiem w jakim miejscu mieszkacie, ale może też być na przykład, nie wiem, naklejka na samochód, na szybę jakaś duża. Też tak mam w Skodzie, może Wam teraz pokażę, wezmę tylko telefon, czy to będzie widać. Jak widzicie, tutaj stoi moja Skoda. No i tutaj mam, mam na niej napis. Także taką reklamę stacjonarną możecie sobie gdzieś tam, gdzieś tam fajnie zrobić. Wezmę troszkę do góry, żeby to było lepiej, lepiej widać. No i tak naprawdę pozostaną Wam social media. No i social media, no to, to jest bardzo, bardzo duży temat, bo nawet jeżeli y, tych social mediów mamy dużo, no bo mamy y, Facebooka, mamy TikToka, mamy Instagrama, mamy YouTube'a, mamy LinkedIna, to tak naprawdę jeżeli będziemy prowadzić to jeszcze y, Google Moja Firma, FIXLY i stronę internetową jakoś tam super, super wszystko aktywnie, to tak naprawdę no nie starczy nam czasu na to, żeby siedzieć też w warsztacie i robić zlecenia, po to, po to w sumie do czego zostaliśmy tutaj stworzeni i wybrani przez naszych klientów. Także myślę, że z początku ogarnijcie sobie y, Google Moja Firma i FIXLY, potem zróbcie sobie stronę internetową, a do strony internetowej możecie na przykład wrzucić Facebooka i Instagrama, bo tam gdzieś te nasze pościki się powielają, bo no, to co wrzucicie na Facebooka możecie też sobie wrzucić na Instagrama, czyli powiedzmy jednym postem robicie dwa social media. Jeżeli chcecie na przykład iść taką nie, niekonwencjonalną metodę marketingu, czyli tak jak ja na przykład robię, czyli filmiki na YouTube'a i filmiki na TikToka, to polecam Wam zacząć od TikToka, lekko się na nim wybić, no i wtedy przerzucić się na YouTube'a. Jeżeli już macie tego swojego pierwszego klienta, to z reklam stacjonarnych bardzo fajnie działają też wizytówki i ulotki. Ale nie w taki sposób, że chodzicie jak domokrążca po, yy, po ludziach i oferujecie im balustrady, bo bardziej dążymy do tego, żeby ci ludzie sami nas znajdowali, niż to, żebyśmy my poświęcali czas jeszcze na szukanie klienta.
Czyli, krótko mówiąc, jeżeli robicie realizację dla pana Kazia w budynku, powiedzmy w szeregowcu, no to po skończonej realizacji roznosicie te ulotki do jego sąsiadów, bo jest bardzo duża szansa, że oni też nie mają jeszcze tej balustrady, którą będą chcieli zrobić. No i wtedy wy sami jakby do nich wychodzicie. Nie jest to duży nakład pracy, a ja sam tak pozyskałem jednego czy dwóch klientów. Kolejną sprawą jest to, że jeżeli przyjeżdżacie na pomiary czy montaże, musicie ubrać się po prostu profesjonalnie. Ja nie ukrywam, że sam jeździłem gdzieś tam w dresach czy, czy w drylichu na takie pomiary, no bo po prostu firma jeszcze na tyle się nie rozwinęła, żebym był w stanie sobie kupić jakieś droższe ciuchy. No ale teraz na przykład mam już jakiś polar, czapkę, spodnie czy, czy teczkę z logo. No i po prostu przyjeżdżając na takie pomiary, wyglądam profesjonalnie. Ci ludzie po prostu chętnie wybiorą mnie niż jakiegoś brudnego ziutka z garażu. Także zadbajcie o to też, żeby, żeby prezentować się po prostu yy, profesjonalnie, bo ludzie chętniej was wybiorą. No i wtedy też, yy, wtedy też was polecą. Yy, z rzeczy takich na koniec, które u mnie się akurat nie sprawdziły, którym przepaliłem sobie budżet, no to na początku poleciałem w Facebooku w reklamę, w reklamę na Facebooku, adsy. No i przepaliłem tam trochę budżetu, już nie, nie wspominając o kwotach, bo tam było powiedzmy trzysta pięćset złotych, dokładnie nie pamiętam. No to przepaliłem tam swój budżet, było to totalnie bez sensu, bo wyświetlenia były bardzo fajne, ale nie przekładało to się na klienta. No to na przykład nagrywając filmiki na TikToka, yy, zdobyłem jednego dużego klienta, naprawdę dużego klienta, trafił mi się z TikToka. Bardzo się zdziwiłem, no ale rzeczywiście tak było. Także myślę, że nie atakujcie od razu w reklamy sponsorowane i tak dalej, no bo z początku jak nie macie co przedstawić, no to nie macie co też w tych reklamach przedstawiać, a robić gdzieś tam wizualizację i, i projektować balustrady na marne, no to myślę też, że nie ma większego sensu. Po prostu pozyskajcie sobie jednego, dwóch, trzech klientów gdzieś tam z FIXLY czy z Google Moja Firma, a wtedy dopiero idźcie w, w, w reklamy sponsorowane, ale ja do tej pory na przykład nie używam reklam sponsorowanych. Myślę, że one nie mają większego sensu, bo tak mi się socjale i to wszystko, rozpoznawalność marki jakby związała od marca do teraz, że zapisuję grafik już na przyszły rok. Także ludzi chętnych na usługi spawalnicze jest bardzo dużo, tylko musicie pokazać to, że wy robicie profesjonalnie, że wy to robicie z serca, a nie po prostu zarobkowo ciach, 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 no i klient ma być, ma być zrobiony, nie? Także po prostu zadbajcie o to, żeby nie przepalać też budżetu na bezsensowne rzeczy, bo tak jak wspominałem na samym początku, to, to też kosztuje, nie? To też kosztuje, mimo że gdzieś tutaj jakiś Parkside się pojawia, no to tutaj naprawdę mamy grube tysiące pochowane w szafkach w warsztacie. Ludzie o tym nie wiedzą, no ale też nie jesteśmy w stanie wszystkiego mieć naraz, no bo, yy, bo nie wiemy, jak to będzie w przyszłości. Też tak reasumując już końcówka tego filmu, yy, mam pomysł na fajny film, bo chciałbym zrobić taką listę rzeczy, które potrzebujemy, żeby otworzyć swój warsztat, swoją spawalnię, czyli potrzebujemy jakieś wkrętarki, szlifierki, bożki i tak dalej. Czyli to, co powiedzmy moim zdaniem jest potrzebne, żeby zacząć swój warsztat, plus montaże, co biorę na przykład na takie montaże i pomiary. Jeżeli byście byli zainteresowani właśnie takim filmem od A do Z pokazującym, co trzeba kupić, ile to kosztuje, jaki sprzęt polecam, taki w dłuższej formie, to dajcie znać w komentarzu, bo też chętnie coś takiego nagram, tym bardziej, że już powiedzmy mam tutaj wszystko poukładane, to wiem, co też mam w warsztacie. No i na koniec chciałbym podziękować tutaj za jeden komentarz, dokładnie ten. Bardzo mi miło słyszeć takie, takie komentarze od Was, że gdzieś tam moja praca właśnie z filmikami Wam się podoba. Też no nie ukrywam, że robię w, w takich warunkach, jakich robię, ale też uważam, że ma to swój klimat i chciałbym Wam przede wszystkim pokazać, że możemy robić fantastyczne balustrady, fantastyczne rzeczy yy, związane z metalem, niekoniecznie posiadając halę za grube miliony, za grube tysiące, ze sprzętem nawet z Lidla. Także na koniec, reasumując, proszę Was o zostawienie subskrypcji w tym kanale, lajka oraz taktycznego komentarza garażowy spawacz, tak żeby wszystko, wszystko fajnie się niosło i żeby ludzie dalej powielali tą naszą pasję, pasję do spawania i tworzenia rzeczy z metalu. Trzymajcie się, siemano.